O, chyba coś nadjeżdża. Jest! Pociąg zabierze nas na spotkanie z zawiadowcą Ernim.
Zawiadowca Ernie.
Really? I'm proud to be of service. Now mind the gap and don't be nervous. Victoria and Bakerloo, Hammersmith and City too. With Jubilee and Circle Line, your travel plans will all work out just fine. Just ask Ernie. Underground Ernie. Just ask Ernie. Underground Ernie.
Trafić na okładkę.
No szybko wszyscy, wstawać!
Prawdy, co się dzieje?
O co chodzi?
Co?
Przez całą noc surfowałem po sieci. Ściągnąłem magazyn Tunnel Times, no wiecie który, i nie zgadniecie. Nasze londyńskie metro znajdzie się w najnowszym wydaniu. Naprawdę!
O, aż trudno uwierzyć, nasze zdjęcia będą w Tunnel Timesie. Wielkie nieba.
Nasze zdjęcia w magazynie? To myślę bardzo podejrzane.
No coś ty, Bakerloo, to fantastyczna sprawa, hurra!
Darujcie mi, ale co to za jakiś magazyn Tunnel Times?
Ach, to numer 1 wśród magazynów o pociągach na świecie, Circle.
A ja to chciałbym wiedzieć, czyje zdjęcie mojej Mili zostanie zamieszczone na okładce.
Tak, mnie to też intryguje.
No i wiecie, poproszono mnie, żebym zrobił kilka zdjęć dla Tunnel Timesa.
To wielki zaszczyt, Ernie, prawda?
Chcą, żebym uwiecznił codzienność naszego londyńskiego metra.
Ja tu jestem codziennie.
Na okładkę woleliby raczej pociąg.
Wiecie, znów ten mój pech. O, ładny aparat.
Rany, Julek, to nowy.
Cyfrowy, najnowszy krzyk mody. Będę mógł popracować nad zdjęciami w komputerze i posłać je do magazynu siecią.
Super ekstra! <laughs>
Jeszcze nie do końca wiem, jak działa.
Popatrz. Tylko kadrujesz i pstryk. <laughs> Potem wprowadzasz zdjęcie do komputera, obrabiasz, no i wpuszczasz do sieci.
Faktycznie, to chyba nic trudnego, Mili.
Chodź, Ernie, zobacz. Sydney właśnie do nas dojeżdża i wiezie ze sobą turystów prosto z dalekiej, egzotycznej Australii.
Świetnie! Z Sydney też zrobię kilka zdjęć, Mili. Już biegnę, szkoda czasu, no nie?
Też się polecam, Ernie, pamiętaj.
Dzień dobry, Mili. Tu mówi Sydney. Dotrę do waszego metra już lada chwila. Czekajcie, proszę. Nie wiecie, jak się cieszę, że mogę u was gościć.
Hejka, Sydney!
Dzień dobry, chłopcy! Bardzo proszę, wysiadamy!
Wiesz, Sydney, my wszyscy będziemy na zdjęciach w Tunnel Timesie.
Tak, tak, już o tym słyszałam. Nikt nie mówi o niczym innym, Jubilee. Powiedzcie, kto trafi na okładkę?
No tego jeszcze nie wiemy.
Tylko najfajniejsze pociągi mają szansę trafić do Tunnel Timesa.
Najfajniejsze mówisz.
Witamy, Sydney. Jak minęła ci podróż?
Doskonale, dziękuję, Ernie. Miałam okazję podziwiać po drodze piękne krajobrazy. Też mógłbyś sobie czasem zrobić wycieczkę. Ernie, ty będziesz robił zdjęcia do magazynu?
Tak, zgadłaś, Sydney. Może chcesz być pierwsza, co?
Chętnie, ale trochę później. Teraz miałabym ochotę odpocząć. Już wiem, pojadę prościuteńko na plażę.
No dobrze, to komu zrobić zdjęcie?
Mnie, Ernie! Mnie! Mnie, mnie, mnie! Mnie, Ernie, mnie!
Mnie to nie kręci, Ernie. Ja chyba za dobrze nie wyglądam.
My też nie wyglądamy najlepiej, niestety.
O, no to w takim razie zrobię wam zdjęcia potem. A póki co, kochani, popstrykam fotki na stacjach.
Ja mogę być stacją ozdobą.
To na razie.
Czuję, że Jubilee będzie próbował nas zniechęcić, mówię ci, City.
Ma się cwaniaczek za mądrale. Chyba mam pewien pomysł. Halo, panie Torowy!
A moim zdaniem to urok i powab powinien zdobić okładkę Tunnel Timesa. Na przykład ktoś taki jak ty, Sir.
Ja? Chyba żartujesz, Sydney.
Skądże znowu? No, chociaż może przydałby ci się mały makijaż?
Wolę wyglądać, jak wyglądam, Sydney, ale może znajdę jakiś drobiazg do przystrojenia.
Tak, trzymaj, Circle. A teraz kierunek plaża i słodkie lenistwo.
Nie żebym smędził, ale te zdjęcia to diabelstwo, proszę ciebie. Strach się bać, duszku.
Myślisz, Bakerloo?
Tak, tak właśnie myślę. W Tunnel Timesie jest dający wiele do myślenia dział. Pociągi na sprzedaż, moja droga. Obawiam się, że metro chce się nas pozbyć.
Nie.
Musimy unikać tych zdjęć jak diabeł święconej wody.
Ale specjalnie wyczyściłam tiarę. Trudziłam się na nic, Bakerloo.
No i co? Czadersko wyglądamy, Hammersmith?
Ha, nawet bardzo. Tyle tylko, że w tych okularach kiepsko widać. Czy na pewno będziesz wiedział, dokąd jechać, City?
No masz, jasne. Zaufaj mi. Czadzior normalnie na maksa, kolo.
Co się dzieje? Stać! Rany koguta, po co wam te głupie okulary przeciwsłoneczne? Przecież w nich nie widzicie, dokąd jechać.
Wiesz, chcieliśmy wyglądać czadersko, no i dlatego...
Jeżdżenie w takich okularach to zbędne ryzyko.
Masz rację, Ernie.
Przepraszamy,
Ernie.
Ernie do pana Torowego?
Czy chcesz mi już pstryknąć zdjęcie?
Nie, niech pan pojedzie na stację przy szkole i zdejmie okulary przeciwsłoneczne Hammersmithowi i City.
Ech, i okładka przejdzie nam koło nosa, braciszku.
Circle? Czemu przyozdobiłaś się kwiatami?
Pan Kiełek dał je specjalnie dla mnie, Ernie, żebym trafiła na okładkę. <laughs>
Tak nie wyglądasz na co dzień, a to miały być zdjęcia naszej codzienności, Circle.
Ależ i codziennie mogę się zdobić kwiatami, jak chcesz.
Mam już po kokardę. Ach.
O, niech mnie kule.
O, znalazłem cię, Bakerloo. Pozwól, chciałbym ci...
Domyślam się, co knujesz, hultaju. Ale żeby było jasne, nie poddam się bez walki, żadne takie, jakby co znam karate!
Ale Bakerloo, co ty? Chodzi tylko o zdjęcie.
Witam, jak się dziś czują pańscy pacjenci, doktorze Hart?
O, znakomicie, gdyby nie to, że są chorzy.
Ach, proszę, daj mi spokój.
O, co ja zrobiłem?
Wiktorii szło raczej o mnie, doktorze Hart. Kompletnie nic nie rozumiem. Wszystkie pociągi zachowują się dziś bardzo niepociągowo.
Winieneś dociec dlaczego?
Halo, Ernie do Millie?
Słyszę cię, Ernie, co tam?
Powiedz, wiesz może, gdzie znajdę Jubilee?
Chyba przy stacji zakupowy Raj.
Wielkie dzięki.
Stacja zakupowy Raj, następny przystanek, stacja główna. Wsiadać i drzwi zamykać. Ernie, mam zdjęcie, które mógłbyś wykorzystać. Jest w moim pierwszym wagonie.
O, dziękuję. Kto by pomyślał?
Dopracowałem je na komputerze i myślę, że to jest właśnie to, czego ci trzeba. Serio.
To bardzo miłe, Jubilee, ale...
Miłe to mało powiedziane, jest odlotowe! Wprost w sam raz na okładkę Tunnel Timesa.
Haha! Ernie, do twarzy mi ze szczotką.
Nie teraz, panie Torowy, błagam. Nie udało mi się jeszcze zrobić żadnych zdjęć pociągom.
Dokąd się wybierasz?
Chcę się spotkać z Sydney.
Cześć, Ernie, dzień dobry. Co się dzieje, masz kłopot?
Zdaje się, że moje pociągi powariowały. Ilekroć chcę im cyknąć zdjęcie, uciekają gdzie pieprz rośnie albo robią z siebie dziwadła.
Ojej. Powiedziałam im, że tylko pociągi, które dobrze wyglądają, mogą trafić na okładkę magazynu.
Więc to dlatego nareszcie wszystko jasne.
Przepraszam cię, Ernie. Wiesz, ja jestem z Australii. Myślę po kangurzemu.
O, to wcale nie twoja wina, Sydney.
Możesz sfotografować mnie, jak masz chęć.
Ernie, mówi Millie, słyszysz? Właśnie przed chwilą otrzymałam wiadomość z Tunnel Timesa.
No i?
Poprosili mnie, żebym ci przekazała, że rozmyślili się co do pomysłu z okładką.
W porządku, zaraz wracam do biura Millie.
Dobre wieści, czy raczej nie najlepsze, Ernie?
No... Hop! Okaże się w swoim czasie, Sydney. Życzę szczęśliwego powrotu do Australii.
Dziękuję. Już nie mogę się doczekać na kolejny numer magazynu.
Wiktoria i ja robiliśmy wszystko, co w naszej mocy, by nie dać się sfotografować.
A o mnie Ernie najzwyczajniej zapomniał.
O nas też, Circle.
Dobry wieczór wszystkim. Patrzcie, co wam przywiozłem.
I kto jest na okładce, Ernie? Założę się, że ja.
No, tak szczerze, to ja. Millie zrobiła mi zdjęcie w biurze.
A za tobą jest pan Torowy. Udało mu się.
Tak, w końcu jego marzenie się spełniło.
Ale, więc mamy rozumieć, że nie chcesz nas sprzedać?
Sprzedać? Cóż to za pomysł? Jak mogło ci wpaść do głowy coś podobnego?
O, no wiesz, Ernie, doszły nas jakieś takie bzdurne słuchy, ale ja, rzecz jasna, ani przez chwilę nie dałem im wiary.
Ach.
Muszę ci powiedzieć, że wyglądasz rewelacyjnie na tym zdjęciu, Ernie.
Racja, ty też jesteś z niego zadowolony?
No, czy ja wiem.
Wiadomo, najważniejsze, że Ernie jest na nim po prostu sobą, bo żeby być fotogenicznym, trzeba być przecież naturalnym.
Fotograficznie po prostu.
Tak.
Wersja polska na zlecenie BBC World.